Money is happiness, cap. Bitches got faithfulness, cap. And drugs only make you worse, cap.
No elo, witam was w ósmym odcinku z serii Minecraft Przygoda. Jest na serwerze Shogun, lecz on nie wiem, gdzie jest. Gdzieś tam. Jak widzicie, coś tu zalepiłem koblem. Opowiem wam sytuację tego domku. Bo oczywiście stałem tu i miałem awka. No i przyszedł creeper, wysadził. No dobra, przyszedłem, zalepiłem. Stoję tu dalej na awka, tak. Patrzę, znowu jest tu dziura. Mówię, nie zalepiam tego, później zalepię. Poszedłem stać tu awka. Powiększyła się dziura. I oczywiście, o, tu jest zombie. No i teraz pod tym się respią zombie, ale na razie tego nie będę zalepiał. No dobra. No, jak widzicie, mam mapę skarbów. I to było w tej mapie skarbów. Wyrzucę do góry, co było. Było to, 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 to i to. A czemu nie macie nagrane, jak byłem po ten skarb? Stamtąd wziąłem tą mapę. Bo oczywiście Minecraft mój program do nagrywania postanowił sobie, że nagra tylko 1/4 tego ekranu. No. No i myślę, że dzisiaj pozbieramy sobie trochę drewna i to będzie takie jakby przygotowanie do następnego odcinka. Wpadajcie oczywiście na kanały do Shoguna i do Dziada i jego kanał nazywa się Nie wiem 1, 2, 3. Oczywiście link do Shoguna tam w opisie. No i mamy cel. Dobijamy w tym roku 1000 łapek i nagrywam z twarzą.
No i jest jeszcze taki mniejszy jakby plan, żeby jak będę miał już 100 łapek w tym tygodniu, podaję IP serwera. Od razu. Więc udostępniajcie i po prostu udostępniajcie. No, zapraszam Was też na mojego Instagrama. No, widzicie, Shogun już pisze. Tomasz podłoga Ciernicki. Oczywiście link dam w opisie. I do Shoguna na Instagram Shogun podłoga yty. Nie, Shogun podłoga Minecraft. O. Jak możecie się domyślić? I co myślicie, dlaczego zbieram to drewno? Piszcie w komentarzach. Oczywiście patrzę na komentarze, wszystkie. No i w miarę możliwości, jak są fajne komentarze, daję serduszka. O, i gdy będziecie minimum 2 razy na live'ie, napiszecie i napiszecie hashtag ja pod każdym, dostajecie ode mnie moda. Wiecie, o co chodzi, nie? No. Tak wygląda mój ekwipunek, który zabrałem, gdy uciekałem tam z wioski. No i co? Może jeszcze naprawię ten domek. O. Gacie ściągnąłem.
Nie. Wyrzuć terakotę. Piach w rękę. Wsadźmy się. Tak. No i piszcie, co mam nagrywać. Oczywiście bardzo mnie wspiera jedna z osób, moich przyjaciół. Napisała ta osoba w jednym filmiku. No jak chcecie, możecie go tam dać mu suba czy co. Ale on nie nagrywa, tylko tak o. Zrobię drzwi i chyba można kończyć. Bo i tak dłuższych się nie opłaca robić. Nie tu. Patrzcie, jaka zmyłka. Tu kowadło. No i co? Jutro na odcinku coś tu zrobimy, więc oglądajcie. No i co? Żegnam was.